Nauczanie domowe. Wtorek, pierwszy tydzień Adwentu. Psalm 72, wersety 1 i 2, 7 i 8, 12 i 13 oraz 17. Tytuł: Aby rządził sprawiedliwie. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Za dni jego zakwitnie sprawiedliwość i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim, nędzarza ocali od śmierci. Niech jego imię trwa na wieki. Jak długo świeci słońce, niech trwa jego imię. Niech jego imieniem wzajemnie się błogosławią, niech wszystkie narody życzą mu szczęścia.
Pojawia się w tym psalmie ciekawy dialog i prośba. Jest to rozmowa o sposobie rządzenia. Tak jakby psalmista rozmawiał z Panem Bogiem, jak należy rządzić, jak to robić jak najlepiej, w jaki sposób podejmować decyzje, na czym się oprzeć w momencie, kiedy mamy jakiś autorytet, albo od kogo ten autorytet czerpiemy. Skąd się to wszystko bierze? Dlaczego tak, a nie inaczej? Ważne pytania. Ważna rozmowa. Kto dał drugiemu człowiekowi prawo rządzenia mną, zarządzania innymi, kształtowania czegoś w określony sposób? I dlatego w tej rozmowie psalmista niejako nakłania Boga, prosi go o to, aby Bóg przekazał swoją kompetencję tym, którzy mają rządzić. Brzmi to w ten sposób: przekaż swój sąd królowi. Widzimy, że w tej rozmowie psalmista nie ma wątpliwości, że ktoś powinien zarządzać, że nie może być chaosu, że nie może każdy robić tego, co mu się żywnie podoba.
I w tej prośbie jest takie domniemanie i takie założenie, że trzeba mieć jakiś mandat sprawowania władzy. Nie można sobie samemu uzurpować tego, przywłaszczyć, a w związku z tym nadużywać tej władzy. Bo jeśli ja sam z siebie i sam sobie nadaję to prawo, to właściwie nic mnie nie ogranicza. To właściwie mogę robić absolutnie co chcę. Rozumiemy, że w ten sposób powstaje władza absolutna, dyktatura. Ten model, który psalmista proponuje, który chce wprowadzić, apeluje, woła o to, żeby Bóg przekazał swoją kompetencję tej osobie, która staje na czele, królowi, bowiem wtedy król rozumie, że musi się rozliczyć przed Bogiem. I ten model odpowiedzialności przed Bogiem jakiejkolwiek władzy dla psalmisty jest najlepszy, najpiękniejszy, najwłaściwszy, ponieważ to rozliczenie się sprawujących władzę nie jest tylko zewnętrzne. Ono też dotyka serca. To w sercu ten człowiek sprawujący władzę musi przeżywać, rozumieć, czuć się odpowiedzialnym. I w opozycji do takiego rozumienia przejęcia władzy, przyjęcia władzy i sprawowania władzy mamy dzisiejsze myślenie rządzących, którzy uznają, że władzę otrzymują od ludu, od innych. Zostali wybrani, a zatem odpowiadają tylko wobec tych, którzy ich wybrali. Czyli stwarzamy sobie pewnego rodzaju układ. Wy nas wybieracie, a my was chronimy. Wy nas popieracie, a my będziemy robić to, co się wam podoba. Widzimy, że nie ma odpowiedzialności szerszej. Ja się nikim nie przejmuję. Ja robię i tak to, co chcę. To znaczy to, co chce nasza grupa, która sobie władzę przejęła. Mówimy demokratycznie. Mamy od ludu mandat sprawowania tej władzy. No ale wiemy, że równie dobrze może to być władza otrzymana od ludu, który nie uznaje pewnych zasad i praw, a w związku z tym ja będę rządził pod dyktando tej grupy ludu, tej mentalności, która się tutaj pojawiła.
Sprawowanie władzy, rozliczenie się następuje w związku z tym tylko wobec tej grupy, która jest wyborcą albo potencjalnym wyborcą. I widzimy, co się dzieje. Wtedy jest takie wybujałe obiecywanie czegokolwiek, żeby mnie tylko wybrano. Jest równocześnie brak jakiejkolwiek konsekwencji, bo chodzi o to, żeby mnie ktoś wybrał, a nie żebym ja coś dobrego wprowadził. Ja tylko chcę zyskać poklask. Ja tylko chcę zyskać głos. I widzimy, jak to jest zgubne w każdej sytuacji. Wyobraźmy sobie, że rodzice chcą zyskać poklask swoich dzieci. Mają ich kilkoro i teraz głosujemy, kto bardziej będzie rządził, mama czy tato. Kto obieca więcej słodyczy, kto obieca więcej. No i właśnie. I tu się zaczyna. Ja zaczynam myśleć, że to moje sprawowanie tej malutkiej rodzicielskiej władzy jest tylko w odniesieniu do moich potencjalnych odbiorców. Nie ma odniesienia do Boga. Pogański sposób myślenia o władzy. Módlmy się, abyśmy byli mądrzy, rozumiejąc, że ta prośba psalmisty, Boże, przekaż swoją władzę, równocześnie kształtuje nasz sposób myślenia. Zarówno rodzice, jak i animatorzy i liderzy, proboszczowie, radni, posłowie, ministrowie, wszyscy są odpowiedzialni przed Bogiem. Nie tylko przed ludźmi. Niech ta odpowiedzialność rośnie w tobie i we wszystkich, których spotykasz na swojej drodze. A w tym wszystkim niech nam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.